Nie miałem dziesięciu.
Ty, oni przynieśli dwieście sushi, a ja już jebałem sam trzydzieści.
Podtrzymać najmniejszą No to nie ma czym się chwalić.
No, nie no, coś niech je.
No to jest smutne no.
Czemu?
Bo on dwa dni nic nie jadł specjalnie, by tu się najeść. <laughs> Siema, pozdrawiam.
Pozdrawiam.
E, chciałbym powiedzieć, że e, głosuj, kupuj.
Ej, ogólnie, jak czemu nikt u was nie jest przystojny w tej, w tym industries? Takie pytanie.
Reflinka, nie? Tak. Kod Japczan, polecam, dostaję z tego dwadzieścia pięć procent, dlatego kupujcie. Wspierajcie mnie na przeprowadzkę do Warszawy. Dziękuję, kocham was, pozdrawiam. A teraz idę z wami robić zdjęcia. Może z tobą. Pozdro. Pozdro, żółwik, żółwik.
To tak, oto miniaturka jest.
Jestem, jestem, jestem fanem Japczana, moi drodzy, oglądałem jego streamy tutaj normalnie, bajerka była. Oglądałem na Watch Together z ziomalami. Wieczorkami żeśmy sobie oglądali, oglądali i żeśmy się fajnie bawili. To było coś pięknego.
A kiego oglądałeś?
Nie, nie.
Niestety tylko czwartki. A kiedy tylko czwartki streamował?
Ja ja głównie oglądałem, głównie oglądałem Ksaja i przez Ksaja właśnie tam ten.
Nie raz odpalił na godzinę i mówi tak, Trzymasz kciuki za mnie?
Walczysz z Yunusem?
Tak. Nie. Naprawdę.
No w sumie Suchar jest najprzystojniejszy z nich wszystkich.
No ze mną, no co?
Ale jak z tobą walczę, to polecankę ci jeszcze.
Na trzy Lexi wygra. Ale tak...
Ja, ja z serduchem za... za...
Ale tak główką.
A portfelem?
Portfelem.
Też.
Też?
Mhm.
Dobra.
Też.
No to już jest inna opinia. To moja woda. Nagraj to. To moja woda.
Jak ją chcesz, to będziesz musiał ze mną walczyć na dwójce.
Tak jest twoja, to ja też sobie wezmę.
O tę butelkę. No, widzisz, nawet Czaro, on jest połową ciebie, a on się nie boi ci ukraść wody.
Ale
Ale Czaro to jest
Zaplusował przed chwilą. No.
Czaro jest widzem.
A ty też.
A, a czy ja się liczę, że jestem widzem, jak byłem u ciebie wtedy ostatnio?
Wtedy, czyli kiedy?
Kurczę, no zauważyłeś, że jestem na czacie i nawet pisałem.
Jesteś, jesteś.
Mam nadzieję, że pamiętasz.
Pamiętam. Ni chuja. Nie mam O czym mówić, naprawdę.
Nie pamiętam.
Ale właśnie myślałem, dla mnie to był najważniejszy dzień w życiu, a dla ciebie to był zwykły wtorek.
A jeszcze jakaś walka jest planowana?
Słucham?
Jeszcze jakaś walka jest planowana?
Ja myślę, że, myślę, że, myślę, że na luzie coś tam jeszcze się wydarzy.
masz ochotę?
Na razie jeszcze mam taki teraz stan, Równego gabarytu.
Tylko, kurwa, dobierz se teraz stary przeciwnika. Ty.
No coś, o, idziesz, idziemy walczyć.
High League, High League. Idziecie w tą walkę. Oddam wszystko za tą walkę.
Ja.
Możecie brać moją wypłatę i im podzielić.
No na pewno.
Twoja liga N F L.
No, ustawiamy walkę następną.
Nie twoja liga N F L.
Nagrywam jakiegoś peta, dotykam peta. Ty.
Zostaw, bo...
Siema. Siema. Dotykam jakiegoś totalnego kozaka, koksa. O Jezu, jaka przystojna to. Patrzcie, jak mam to. Zawodnik.
Kurwa, ledwo ci się to na ręce mieści.
za Zawodowiec, zawodowiec. Platinium, kurwa. Gość się pierdoli w tańcu, tylko po... O, o meduska, meduska. I samo mówił, że meduska jest w porządku.
Tak jest, pozdrawiam wujka Szymka. Yy, wjeżdżamy dwudziestego ósmego sierpnia do klatki i rozkurwiamy swoich przeciwników.
Ale chyba nie z wujkiem Szymkiem, bo tak powiedziałeś jakby...
Nie, Nie.
Czy, gdzie ty byłeś w fejmie, nie?
Tak.
Jak, tak szczerze, jak oceniasz warunki? Bo ja na przykład nigdy nie walczyłem, to jest moja pierwsza walka.
No tutaj mam korzystniejsze. Nie ukrywam.
Ale nie, nie, nie chodzi o kasę. Chodzi mi ogólnie o otoczkę całą.
Ja pierdolę.
Co jest?
Jest kombo, nie? Jest super, jest super.
Jest nieźle.
Na pewno fajnie to wygląda wizualnie, na żywo.
Jesteś totalnym y, faworytem.
No właśnie, wiem, wiem.
Deklasacja. Jest stresik z tego powodu, czy?
Jest presja bardziej niż stres. Presja. Wiesz, co jest najlepsze na presję? Zapierdalać. I wtedy to wszystko mija, bo...
Stary, sto dwadzieścia osiem kilo ważyłem. Teraz ważę sto trzynaście.
A teraz? No to kurczę, moje gratulacje.
I jeszcze, jeszcze do walki trochę zostało, naprawdę duża motywacja, mi się to akurat podoba, że wiesz, no zrobiłem z siebie człowieka.
Super. No. No tak, ja ogólnie do poprzedniej walki dwadzieścia kilo zbijałem w dwa miesiące. Człowieku, też...
Ale to z tymi wodami, takie podobno wyczerpujące, bez tego?
Nie, nie, normalnie samą dietą robiłem i treningami, nie?
No to i tak sztos, to jest pojebane.
No, było ciężko.
Raz dziennie czy dwa razy trenujesz?
Yy, dwa. jedenaście treningów w tygodniu. I wtedy czułem się...
Ja nie.
<laughs> A ten kurwa, no na zasadzie jedenaście w tygodniu? Kurwa, to ja tyle w dwa miesiące zrobiłem. <laughs> O.
Zacznę. Dam radę?
Wtedy... Mm, ciężko jest, ciężko. Ja późno zacząłem trenować, dlatego tak mocno zapierdzielam teraz.
Odgryzę ucho jak Tyson. No to zrobisz mi zaporę, ty.
Także działamy.
To ja będę wszystkich obrażał, a jak coś to kurwa robię tak. No co?
Tak jest.
Kurwa co? Okej, może tak być?
<laughs> Śmiało.
Dobra.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów z Twitcha, z YouTube'a, nie wiem gdzie to będzie.
Twitch, Twitch, to, to. A to będzie na YouTubie, ale Twitch ogólnie. Na Twitcha nie wrzucałem.
Tak, no to pozdrawiamy Twitcha, YouTube'a, pozdrawiamy Facebooki, pozdrawiamy naszą klasę.
Lubisz se przyjebać boksera?
No to a ile jest u popa? Ile jest u popa?
Tak, ale nie walę, bo ja
trzynaście.
Nie dobra, ale tak na pół siły.
jestem, wiesz...
Na pół siły.
Kurwa. No czekaj, poczekaj, bo on sprawdza, ile jest u popa.
Zrobisz to dla widzów. Poczekaj, zaraz zobaczymy. Na pół siły.
osiemnaście.
Tak. Na pół siły. On lubi to. Lubi ten sport.
Tak, on lubi.
Ale to jest jakiś taki ten... On...
Nie, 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 bo on śmiało, on
On, on jest niezniszczalny.
Kurwa, ile ten suchar zarabia, że on jest takim kurwa kozłem ofiarnym? Ja pierdolę.
Ale to jest perwers taki, tak?
degustuje siniaka.
Że on lubi przyjmować ciosy.
Tak, tak, tak.
Nie, kurwa, ale mi mieszają.
Jest muła, ale dawaj, nie przedłużaj, Medusa.
Dobra, zapierdol.
Tylko czekaj, bo to stół jest, kurwa, jego lubi wyjebać.
Odejdź, odejdź.
Bonus kiedyś był fajny, zabawny, teraz się zrobił jakiś taki, że taki jakiś agresywny do ludzi. Tak zauważyłem na wywiadach, nie taki zapewny siebie, też jego wyjście z tego, z, z fejmu to też było takie dosyć specyficzne, tam naubliżał ludziom, nie? Jakby poczuł się, że jest taką gwiazdą, że on pociągnął jakby fame, nie? Że gdyby nie on, to by nie było. I nie lubię czegoś takiego, nie? Więc życzę powodzenia.
Dziękuję.
Mam, wiesz co, bo brodę posmarowałem olejkiem i jest taka kurwa lepiąca, nie byś się lepił, już wtedy byś się lepił.
A, to nie chcę. Nie, nie, nie. Dobra. Klepnę cię.
Możemy, o tak.
Jak ze starym.
Jak ze starym, kurde. To nie, że też specjalnie się dzisiaj ogoliłem, wiesz, byłem u fryzjera, żeby nie wyglądać właśnie jak stary, a ty tak widzisz, nie? Sprowadzasz do starego, ale no.
Ale wiesz, no, chodzi mi o to, że no taki pionier twitchowy.
No to taki wujas.
Wujas.
Kurwa, trochę beka z Izaka, takim przydupasem się kurwa stał. Kiedyś to się kurwa woził, wszędzie spóźniał, kurwa, co to nie on. A teraz kurwa przychodzi tutaj kurwa pałę przypucować. Dobrze kurwa, jebać.
Wujas Izak.
Ja już jestem taki wujas na weselu, już tak chodzi, pierdolę się.
<laughs>
Izak, ja słyszałem, że ze mną chcesz walczyć.
Kurwa, właśnie marzę o tym, stary.
C S A już ten mieliśmy.
Po to zacząłem treningi M M A, żeby właśnie z tobą się zmierzyć w oktagonie. Właśnie się, jakbym miał z kimś walczyć, to właśnie z Meduzą,
C
Z Meduzą, nienawidzisz go.
jakby to jest Oj, strasznie, jakby to jest, mamy ta, ale mamy taki konflikt, słuchaj, że naprawdę.
Zremisowaliśmy na A W P, rozumiesz?
Ty taki dobry jesteś.
No, więc jakby, więc trzeba zrobić dogrywkę w oktagonie po prostu, no.
Dlatego... No właśnie, on chce o, o dogrywkę w oktagonie.
On tak dobrze w C S A gra, że z tobą zremisował, chcesz?
On nieźle, no, on był taki czas, że on napierdzielał dużo w C S A, no i on tam się wyrobił trochę, no.
No ja grałem kilka lat, ale już teraz byśmy z połową do zera.
Czyli umówieni jesteśmy na mecz. Ja, ty, Holak, no i jeszcze kogoś.
No i Meduza jeszcze weźmiemy.
Meduzę.
A mnie należy zaprosić, a przed chwilą taki kolega tam.
Nie, Meduzę też. No Meduzę też, rzeczywiście. To jeszcze jednego nam będzie brakowało. No to już od Izaka kogoś.
Da.
Nie, zaprosić Piotrka.
O! To jest Holak, to jest Izak.
Czekam ciągle na duet.
Teraz już się znacie.
A no widzisz, no bo słyszałem, słyszałem wczoraj, słyszałem, że mamy grać w C S A.
I ja słyszałem ostatnie komentarze. Słuchaj, no, słyszałem odpowiedź. Źle się poczułem.
Nie no, jakby, czemu? No jakby, no bo nie znałem cię wcześniej, więc po prostu.
Dobra, ogólnie wam zaspoileruję jedno, jed-, jedną rzecz. Ten mecz nigdy nie dojdzie do skutku, nie?
Cześć, cześć. Ale powiedziałem, że jak, jak Japczan zagra też, to ja, ja mogę wtedy
A <laughs> to tak zabrzmiało. Nie no, Holak spierdalaj, no chyba, że z Japczanem przyjdziesz.
Ciężko, ciężko, to za...
Ale no.
No nie, no bo, no bo wiesz, no bo nie znałem wcześniej po prostu. Ja siedzę, siedzę cały czas przy kompie, gram w, wiesz, gram w gry,
Wybaczam.
Ale my też na
więc...
Call of Duty.
Twitchu siedzimy cały czas. A ty, Piotrek, Team Meduza czy nie?
Ja oczywiście.
No. A Team Japczan?
Oczywiście, że tak. No jak wiesz, ja swoich z
Swoich trzeba trzymać.
A Team Rataj?
internetu to oczywiście będę szanował. Kto?
Team Rataj?
Nie.
A kurwa, podchwytliwe pytanie zadałem, nie złapał się.
No, no.
A no widzisz. Nie no, no ja wiem, w czym teamie jestem przecież, więc wiesz.
Przygotowany. Chodź młody Izaka dotkniesz.
<laughs> O kurwa ty. <laughs> Chodź młody Izaka dotkniesz, kurwa ty. <laughs> O. Ta, nie będziemy Izaka z nas wodorostów wyciągać komu się chce. No. Kurwa, to zabawne.
Chodź młody Izaka dotkniesz. To jak kurwa statuetka.
Cel pan.
Nie no, jeszcze Dubiel kurwa przyszedł.
O, Dubiel. Już ci raz krew leciała po konfrontacji ze mną.
Ej, nie, le- nie leciała i wytrwałem całkiem długo.
No dobrze, dobrze.
Ile? dwadzieścia sekund było?
Chyba tak, no. Ale to w hotelu, wiesz, kurde.
W hotelu się nawet.
No.
Może to jakieś inne zapasy były. Ja pierdolę, a ten
Nie no, ogarnij się, kurwa.
Kurwa, ogólnie Marcin to się kiedyś wyrobił. Ja pamiętam, jak t- kiedyś był event, jakiś P G A, I M czy coś. Siedzieliśmy w hotelu, kurwa, i każdy go bił. Tak dosłownie, kurwa, siedział dubiel, każdy się nad nim znęcał. Albo psychicznie, albo fizycznie. Ja to już zresztą mówiłem przy okazji walki z Błońskim, sobie to kurwa przypomniałem, ale była kiedyś taka sytuacja, że był Błoński, Dubiel, nie wiem, ktoś tam jeszcze. Siedzimy sobie w, ho- w hotelu, jest, nie wiem, coś ala piąta nad ranem i, i Kacper mówi do, do Marcina, ale ty mnie wkurwiasz coś tam, nie? A Marcin tak wstaje i mówi, no to ja, jak chcesz, to mi wyjeb. Minęło tak z półtorej sekundy i tylko kurwa, i tylko taki kurwa, no, no czas, wiesz, jak chcesz, to mi wyjeb. I już kurwa zamach był robiony kurwa i dostał taką, takiego liścia kurwa, nie? Więc, więc no.
Pamiętam, tak cały czerwony na twarzy potem był. Fajnie.
Co? Głos, zgłodniałem.
No jak, jak co chwilę.
Kurwa, Jose. A mi się kazali elegancko ubrać.
No mi też. Tylko zjebali mnie przy tym.
Nakrzyczeli? Idziemy tam? A masz czapkę S S G.
Ty, gdzie mój chihuahua, kurwa jest? Ja bez niego nie wchodzę, ty.
Z pieskiem wchodzisz.
A jak?
Jakub!
Popo jak się kurwa tu odjebał. Japczan powiedział, no na konferencję to trzeba na elegancko, kurwa. Popo nie zrozumiał i w domu przed kompa też, kurwa, za, zajebał gajer. <laughs>
Jest i on, kurwa, gwiazda!
A.
O proszę, no i rozumiem, że to dla naszej publiczności.
Tak, tak. Wkrótce dostępne będą żelki Misie Malisie. Osoby, które złapią.
To częstujcie się w takim razie!
A, je.
Złapałem!
On zawsze tak robi Pawłowski, on zawsze po prostu
Dzięki,
Ale robi ten,
opening. I, i nie wiadomo potem od czego zacząć znowu.
I częstujcie się!
Kurwa, dobre!
Dobre?
Żeby przypomnieć, kochani, o naszych sponsorach, więc przypominamy, że...
A ten Davidek gdzieś streamuje, czy nie?
Jaką?
Każe mi zrobić jakiś content. Macie jakiś Jaki
Ale mamy content. A, o, w ogóle mamy prezent dla grubego.
Zawołaj grubego.
Wersji Max. No, lubi.
Okej. Nic w tym nie ma?
Nie no, przecież
No dobra. Zrobimy, widzę, pranka na Japczanie, dam to losowej osobie, a nie jemu, ale dymy. W szkole?
Siema.
Bez cukru.
Kurwa, ziomek. Sydyjski ma... Sydyjski ziomek. Kto by się spodziewał?
Nie ma problemu,
Bardzo dziękuję.
Dobra, to co, teraz reakcja i? Reakcja i, że dałem mnie Japczanowi? Siemanko.
Siema.
Mam informację. <laughs> Rozdałem kolę waszą. Co wy myślicie?
Dobrze.
Nie dałem jej Japczanowi. Nie wiem. Jakiemu
Kurwa, co to za bezbek?
Musicie w takim razie podejść, ja wam powiem kto to i powiedzieć, że ta kola została zabrana.
Dobra.
Nie no, przepraszam. Zrobiłem to dla mojego zdrowia, żeby nic mi się nie stało. Musiałem wymyśleć content. A to był prank na was. Przepraszam mocno, najmocniej.
Jaka była twoja pierwsza myśl w głowie, gdy otrzymałeś propozycję walki z legendarnym łazarskim gladiatorem?
O.
Pierwsza moja myśl... Szczerze, że dostałem jakąś szmatę do rozjebania.
Co jest? Ja jestem!
Dawajcie internet! No kurwa, w takim momencie! Japczan za grubego pancza zajebał.
Zdjęli streama.
No obudź się, pomachaj. Spocił się w chuj, a mówisz, że się nie spoci.
Dzięki za dzisiaj.
O.